Tadam. I ostatnia. Ostatnia, ja się nazywam tak jak widać, ja jestem Maciej Makuła i to jest jedyny tryb, w którym mogę grać w Call of Duty, mianowicie Multik. Ponieważ w singlu się wiesza.
Hardcore team deathmatch.
Tyle. Czas sprawdzić A P M-y. Ja wiem, jakie są A P M-y, mam kiepskie A P M-y. Ale wiem, co zrobię. Zrobię sobie przerwę, wezmę sobie gorący prysznic, rąk.
Time to work, soldiers.
To jest dobry pomysł. Będę miał rozgrzane ręce. Zagotuję sobie herbatę. To brzmi fajnie. Słyszałeś o Heroes of the Storm? Nie. Co to jest? Brzmi jak jakaś gra pogodowa. Właśnie dawno takiego oryginalnego tytułu nie było, żeby się sterowało pogodą. Albo zapowiadało pogodę, że dostajesz na przykład, dostajesz zdjęcie satelitarne i musisz powiedzieć, czy będzie storm, czy nie. To byłoby fajne. Nie słyszałem, ale mam nadzieję, że jak to jest to, co myślę, to to jest super gra.
We're in the lead.
A tymczasem, no Battlefield. Więc jedziemy. To jest mapa bez samochodów.
Friendly SATCOM active.
Tu jest chyba minka. Tam jest! Zabij, błagam.
SATCOM uplink enabled.
Jak wszedł, jak tam była jakaś mina? Boże, ja pierdzielę. Koleś dał minę i mina się zbugowała, no i niestety, Boże, jeszcze zero jeden. Wszyscy mają plusy. Eee, Ja wierzyłem minie i się przejechałem. Przejechałam. Oho. Był człowiek, a teraz go nie ma. Nie wychodzę tędy, tu mnie jeszcze zrobią krzywdę. Bo wyjdę tamtędy jednak, to mniejszą krzywdę mi zrobią niż tam. Te wyjścia są takie niebezpieczne tutaj. A to ty... Trzymajmy się razem. Mhm.
Friendly SATCOM active.
Okej, jest przyjacielski satką. Jakie zniszczenia w ogóle, co tu się stało w tych Stanach? Oni jak mają strajki, to jest dlatego, że ten jakiś... Jak się skończyło to, że rząd tam nie przy...
Enemy SATCOM spotted.
uchwalił budżetu i teraz zamykali jakieś ten sprzątaczką mieli dawać pieniędzy, bo tak się to skończyło. Proszę się posunąć. Ja się posunął.
SATCOM uplink enabled.
Może nie mogę nikogo zabić. Boże, dolar, dolar leci. Pieniądze leżą na ulicach. Czy StarCraft jest to od Electronic Arts? Tak. Ale to jeszcze z czasów, kiedy Electronic Arts się starało. Wymaga origina do odpalenia, ale jest spoko, naprawdę. StarCraft jest spoko. Można dać im kasę tym Electronic Arts. Lepiej być na górze, to jest takim...
Enemy SATCOM spotted.
Jezus, wariuje. Zakrada się tak taka morda. Nie podoba mi się ten... Nie wiem, czy to zaraz przerwę chyba ten mecz. Abort będzie. Okej, muszę kogoś zabić, bo mi krew zaleje. Jest. Dobra, już lepiej. Ciśnienie spadło. Zrobię sobie herbatę za chwilę. Oj, tu jest ładna woda, patrzcie, tu jest jakiś ten. Widać, że to jest next gen. Że jest takie na jakimś papierze ułożone i są takie wypustki. I to jest ładna teselacja, jakby była, tylko że niestety musiałem wyłączyć. Że to jest dywan. No wiem, ale ładny. No i cisza. I tu tak rozwaliło wszystko. Właśnie, nie dywan, tylko wykładzina. To jest lepsze słowo. Tam coś, tam coś biega, jakiś siat. Tak śmiesznie, tak jakbym do psa powiedziała, to jest...
SATCOM ready.
Jest drużyna mnie doceni. Czuję się jak dobra kobieta.
Friendly SATCOM active.
Rafał pyta o powiadamiacz. Nie wiem, coś się zrąbało, niestety. Odsłony spadają, tutaj widmo głodu zagląda w ten... w serce. Tam coś strzelało. A, dziad! Kamper, jak można tak kampić? Jak można tak kampić? Przewiń, proszę, przewiń. B S E Troy. Pokaż z tyłu, patrz jakie ładne modele postaci. Widać, że jest prawdziwym człowiekiem. trzy cztery. A, i stąd do mnie strzelał. Skoro jest kamperem, to to oznacza, że tam jeszcze jest.
A jak jeszcze jest, to go można jeszcze zabić. Jest, zabiłam. Boże, przegrywamy w ogóle. cztery minuty do końca zostało trzydzieści osiem czterdzieści siedem. A, bo jakieś szwedzkie kuki tutaj jest. zero jeden. Boże, ten się widzi, że tam strzelał, po co tam poszedł? Muszę jakąś komunikację odkryć w tej grze głosową. Jaki kamper. Siedział tu cały czas, bo nie chodził stąd dotąd. Też pójdzie ten szwedzki jakiś B S E i się zginie.
Friendly SATCOM active.
Oho. Revolution. Okej. Dobra, pięć cztery. Już jest K D ratio takie, że można wyjść, powiedzieć, że się jest człowiekiem chociaż. Jeszcze tak, potem będzie satką. Dobre żerowisko to jednak dobre żerowisko. Ale nie, nie wiem. Okej, ostatnie zobaczę, co tam jest i czas wyruszyć na nowe. Claymore by się przydał. No ja wiem, niestety, no taka bieda.
SATCOM ready.
Okej, jest.
SATCOM uplink enabled.
I teraz wszystko wiedzą moi. Aaaa! Dlaczego do niego strzeliłam? Dlaczego ja zginąłem w ogóle? Nic mu się nie stało. Sprawdzałem, czy ma dobrą kamizelkę założoną. Boże, jaka bzdura. I nici z psa. A pies już biegał, już czułam jak merda ogonem. Jedź mnie nie wnerwiaj, jestem teraz złą kobietą. Następnego zabiję gołymi rękami. Okej, niestety się nie dało. A i zaliczyło mi się... Jak... Końskie zaloty. Ale ja jestem kobietą, ja tak mogę. Jak ja klepnę w dupala faceta, to jest okej. Się cieszy. Cię zabił ten stranger.
Friendly SATCOM active.
Jakie tam staty stranger ma? dwanaście dwanaście, Boże, jaki wstyd. dwanaście dwanaście. Zbiegaj, kotku. O, jest friendly satką. Oho! Ciała.
Enemy SATCOM spotted.
Boże, słyszałem psa. Jak ktoś, jak ktoś gwizdże, co w takich majtasach chodziła w ogóle śmiesznych. siedem siedem. Ale że mi nie ginę, no nie ginę tak jak oni. piętnaście, czternaście, dziewięć. siedem to jest tak normalnie. Z, z czego te, te pozostałe trzy kile dety oho, są spowodowane tym, są spowodowane tym, że zabiłam swoich, sprawdzając im pomóc. Boże, nos mnie zaswędział. W tym momencie mnie nos zaswędział. Musiałem się drapać, nie mogłem sterować.
Time's almost up.
<laughs> Kobietom powinno się...
Mission failed. This won't happen again.
No, jeszcze G G głupek pisze. Nie G, który napisał sitting, a to z innej drużyny. No im się dobrze grało, jest niestety wstyd. Mogłeś kosę wbić. Mogłem, ale ja nie, ja nie gram tak, żeby wbijać kosę. I zaraz, zamawiałam akimbo. To jest taka potrawa z tego, z Wanga. Jak się nazywa taki do gotowania na parze? Wong? Jakoś tak, dong. I w taczki gleba było... Właśnie, zamawiałem i oczywiście nie dali. Trzeba odczepić, albo trzeba odczepić. I zaczepić drugi pistolet. I teraz będę już w ogóle. A mam taki odkurzacz tutaj na końcu, ta wtyczka do, pod, że się za takie kraj, kąty można odświeżać. Fajne spodnie. O. Jak wyjdzie D L C, że będzie takie ubranie dla kobiet, jakieś bikini, to kupię od razu. Choćby, ale serio, jakbym miał nawet dać dużo pieniędzy, to wydam dużo pieniędzy. Czytaj walk, właśnie, walk, przepraszam. Wyglądasz jak moja pani od polskiego. To ładnie tam u was teraz. Tak, Jacykow <laughs> design. Albo leginsy powinny być. Właśnie dlatego nie lubię do końca gier wojskowych. Znaczy podobno w tym, w Warface są fajnie zrobione kobiety. Właśnie muszę sprawdzić tego Warface'a, tylko ze względu na kobiety. Natomiast tych fantazji jest super, bo tam mają takie zbroje dla kobiet, że się właśnie nie poci kobieta i tak dalej. Osłania właśnie takie strefy erogenne, jakieś cycki osłania i tak dalej, to jest ważne. A nie jakieś niepotrzebne. Po co na przykład brzuch osłaniać? Brzuch jest sporo mięśni i to wytrzyma. Może to jest ta mapa, jak ja jej nie lubię. Kto to wygłosował? Aha, zamiast gadać mogłem głosować. Odbierałem kobietę.
Może tam jakaś burza jest w ogóle na pustyni. Jaka symbolika straszna, że nadchodzi burza, dolary latają w powietrzu. Nie wiem, co to znaczy. Max Spawn coś napisał, że są jakieś plusy. Co napisał Max Spawn? Aha, widziałem, co napisał. Nie zacytuję tutaj, bo tutaj dużo widzów jest kobietami, może się obrazić chyba, nie wiem. A może się nie obraził, bym się nie obraził. Okej, przegrywamy, jak zawsze. dwa do czterech. Nie zastrzelili. A może widok... Z... Ale ma fajny ciuch w ogóle koleś. Taki brudas śmieszny. Okej, trzy siedem. No i na chwilę tylko odwróciłam głowę. I, i tu szłam i tu jest moje ciało. To moje jest... Okej, tu zrobimy sobie żerowisko. Kampią na stówę. pięć zero ma jakiś koleś, może mieć psa nawet. Dobrze.
Enemy SATCOM spotted.
jeden dwa. cztery zero ma jakiś Donkel. To idę, jakiś klan kurde debili. Jakbym ja był w klanie, to by to było takie rządzenie. Mógłbym powiedzieć kolesiowi, ej, tu mnie zabili, albo ej, chodź tutaj.
SATCOM uplink enabled.
A tak się po prostu porozumiewamy jak stado, nie wiem, czy jakieś są wybitnie głupie zwierzęta, ale chyba nie.
Friendly SATCOM active.
Okej, mamy Satkoma. I widzę, że coś tam biegnie. Jest taki fajny zespół Koma. Się tak skojarzyło z tym Satcom. Tam coś biegło.
Enemy SATCOM spotted.
Jak on wyszedł, jak ja kobieta nie mogłam wyjść? To ja! Jezusie, głupi! Nie poznaję go. jeden trzy. A jeden sześć ma Donkel. Jeszcze ma więcej punktów.
Friendly SATCOM active.
Za co? Za to pewnie powinien ujemne za umieranie. To było dobre, by świadczyło o wartości dla drużyny.
Enemy care package incoming.
Nie lubię tej mapy, mówiłem? Jest taka dziwna. Jakieś kamienie, syf, się czołg pali i się nie może wypalić. Ile taki czołg się może palić?
Enemy SATCOM spotted.
I się pali, i się pali. Powinny być takie detale, że można wziąć wiaderkę i ugasić. I co to szkodzi, że ktoś kiedyś zrobił? Moim zdaniem fajny next gen by był. Gaszenie wodą słoików. To chyba wybucha.
Okej. Oczywiście dobił sobie gościa zarąbiście. Jezu, kamper. Kamper. Takich mamy strzelić. To ja gram jako kto? Może tu jest jakiś... jeden cztery. Nie lubię tej mapy i nie rozumiem. Boże!
Enemy SATCOM spotted.
Afrometal mówi, że leginsy to nie spodnie. Tam coś pika. Ej, kuźwa! Koleś dostał w pierdziel ewidentny. Gdzie są moje kowbojki? jeden sześć. Ho. Dobrze, dzięki Bogu, że się gra zlitowała. Chodź tu, świnio. O, to może być grube. Nie sprawię jak Serious Sam, tylko Serious Sama. Okej. <laughs> Okay. Pobiegnę tędy. Mam nadzieję, że to tak jak w C S jest, że mogę szybciej biegać. Tu jest fajne wyjście. Tylko się wychodzi jak zawsze. Plecami do...
Enemy SATCOM spotted.
Okej, no pies zabity chociaż tyle. Mam nadzieję, że mi go zaliczyło. Okej, do dupy te pistolety. I się przewrócił na prostej drodze.
Enemy Hind incoming.
Tam ma jakieś dwie menażki z tyłu. To jest ona czy on? Czy facet z takim czymś? Okej, chyba nie żyje. Nie pokazuje, czy zginął. trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Jeden. Donkel ma jedenaście. Boże święty. Gdzie to jest? To ja go zabiję prewencyjnie, żeby nam nie tego. T-bag jest.
Wikara. Wikary chyba. Chyba że jak jest kobieta, to jest wikara. Faktycznie. Okej, zabiło to czy nie? Bo już sam nie wiem. Sama nie wiem. Okej, żyję. Gdzie ja jestem? Moment, zgubiłem się. Patrzyłem na podłogę i tu jest moje ciało. Cztery dziewięć. Donkel jedenaście. To jest fajne miejsce. Czasami. Zmienię chyba ten. Tego mo-, możdżera, czy jak on się nazywa. Miodożera. To jest lusterko. To jest bardzo zła mapa. Źle zaprojektowana.
Enemy controlled Oracle, watch your six. We're failing, squad.
Jakby się dało samochodami jeździć tutaj. Ciekawe, czemu tego nie wprowadzają w tej części. Boże, jakie kampy.
Enemy care package incoming.
cztery jedenaście. Nonkel cztery trzynaście.
Enemy care package incoming.
Jaki wstyd.
Enemy SATCOM spotted.
Super spawn. Ja pierteguję.
Enemy heli pilot spotted.
Nie, ale ci goście po prostu biegną jak boty. czterdzieści. Dlaczego raz nie dadzą do lepszej drużyny? Kiedyś wygrałem w ogóle w, dzisiaj w tym hardkorze? Nie, bo są kto? Są debile. Dwa, że daje głupie mapy. Wydało mapę, którą znam. Z jakimiś... Coś, co wszyscy znają. Albo coś, co wszyscy lubią. Muszę świadomie głosować, ale to jest bardzo ważnie pokazuje, że nie można lekceważyć. Jak przeżył, to ja nie wiem już co, z czego ten człowiek jest. <laughs> Wód!
Objective failed. Regroup, go squad.
Dlaczego? <laughs> Powinny być czerwone światło, że ps... Psy jest, jest na tym, z wybiegu. Okej, ostatnia. Gdzie jest ta ciemność?